Dziś mamy 26 dzień listopada. Sabina Baraniewicz. Zapraszam na serwis informacyjny Studenckiej Telewizji SETA Uniwersytetu Opolskiego. W dzisiejszym serwisie powiemy m.in. o certyfikowanym egzaminie z języka polskiego, zdradzimy, czym w Opolu jest masa krytyczna oraz co trzeba zrobić, by zostać honorowym dawcą szpiku. Samorząd studencki naszej uczelni rozpoczął współpracę z Fundacją DKMS. Ta w Państwowej Medycznej Wyższej Szkole Zawodowej zorganizowała konferencję, aby przybliżyć słuchaczom temat białaczki i zachęcić do wpisywania się do bazy potencjalnych dawców szpiku. Jak przebiega sam proces zostawania honorowym dawcą? Zobaczcie w materiale Agnieszki Lisoń.
Zaangażowania takich ludzi jak Tomek, jak władze poszczególnych uczelni.
Blisko 570 tysięcy potencjalnych dawców, w tym ponad 1,5 tysiąca ludzi, którzy podzielili się cząstką siebie i uratowali komuś życie.
Uczelni są już w tej chwili setki tysięcy. Nie ma lepszego lekarstwa z powrotem.
To dotychczasowe wyniki czteroletniej pracy Fundacji DKMS, która w ostatni czwartek zorganizowała konferencję, aby pokazać, że oddawanie szpiku kostnego to nic strasznego.
Ciągle istnieją takie jeszcze stereotypy wiążące się z tym, że ludziom się wydaje, że to jest jakaś ingerencja w kręgosłup, jakaś maderowanie igłą tam, nie wiem, gdzieś w okolicach rdzenia. W związku z tym są obawy. Po to są takie konferencje, po to są spotkania, po to w ogóle taki mamy program w fundacji, że najpierw edukujemy, a potem rejestrujemy, żeby ludzie wiedzieli, na czym to polega i żeby w sposób świadomy, odpowiedzialny rejestrowali się.
Co godzinę w Polsce ktoś dowiaduje się, że ma białaczkę, czyli nowotwór krwi. Dla wielu chorych jedyną szansą na życie jest przeszczepienie szpiku lub pobranie komórek macierzystych od niespokrewnionej osoby. Wystarczą zaledwie dwa wymazy, które zostaną sprawdzone w bazie.
Przebyłem ostrą białaczkę limfoblastyczną. Zachorowałem, gdy miałem 15 lat i udało mi się przeżyć taką chorobę. Gdy zwalczyłem chorobę, poczułem się, że wszystko stoi przede mną otworem, że całe życie przede mną.
Ja oddawałam szpik raz i to było 2 lata temu. Nie robiąc tak naprawdę nic, bo to jest 5 minut, 5 minut trwa rejestracja, można pomóc komuś, oddać komuś szpik i uratować życie.
Po wpisie do bazy i sprawdzeniu naszych wymazów czekamy tylko na znalezienie naszego bliźniaka genetycznego. Jeżeli wszystko się uda, staniemy się honorowymi dawcami.
Taki delikwent czy delikwentka jest poddana narkozie, żeby nie bolało. Ten szpik się regeneruje w 1,5 do 2 tygodni. Nie miesięcy, nie lat, tylko właściwie po 2 tygodniach tego szpiku jest tam tyle, ile było przedtem.
Na białaczkę w naszym kraju choruje ponad 11 tysięcy osób. Dla wielu z nich jedynym ratunkiem jest drugi człowiek.
Prawdziwych dawców już mamy 52 osoby. Jest to bardzo duża liczba, dlatego że to mamy już 52 nowe życia.
Każdy, kto tylko chce pomóc chorym na białaczkę w najbliższą środę i w ten czwartek może zarejestrować się w bazie DKMS-u na Uniwersytecie Opolskim, Politechnice oraz Państwowej Medycznej Wyższej Szkole Zawodowej.
Wspierać się w potrzebie można na wiele sposobów. W ubiegły piątek z inicjatywy ukraińskich studentów na Placu Wolności zebrała się grupa ludzi, aby wspomnieć zeszłoroczne wydarzenia na Majdanie i pochylić głowy nad poległymi narodowymi bohaterami. Minął bowiem już rok od głośnego manifestu Ukraińców, który poruszył międzynarodową społecznością.
Śpiewali ukraiński hymn, zapalali znicze i łączyli się z rodzinami na Ukrainie. Tak nasi koledzy ze wschodniej granicy postanowili oddać cześć tym, którzy zginęli, walcząc o ich kraj. Minął już rok od protestów i buntów na Majdanie Niepodległości, rok od ukraińskich wyborów prezydenckich i parlamentarnych.
Ukraina jest ogarnięta, jest dotknięta agresją rosyjską, która dąży do tego, żeby to państwo maksymalnie gospodarczo i społecznie i politycznie zdestabilizować i żeby się poddali po prostu, no bo przyjdzie czas, kiedy ludzie zaczną głodować, kiedy ludziom zacznie brakować elementarnych rzeczy do życia i to będzie właśnie ten moment, na który liczy Rosja.
Studenci z Ukrainy cały czas są sercem ze swoją ojczyzną. Mimo że są teraz w Polsce, nie zapominają o wydarzeniach, jakie miały miejsce rok temu w ich kraju.
Wiem, co się dzieje na Majdanie teraz, w tym momencie i bardzo chciałabym być na Majdanie, bo byłam, kiedy było to wszystko rok temu. Ale ponieważ nie mogę być tam teraz ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi, to teraz jestem tutaj i myślę, że też w taki sposób pomożę swojemu kraju i sobie też, bo to jest moja przyszłość i moje życie.
Euromajdan, nazywany także rewolucją godności, niesie za sobą pozytywne aspekty, takie jak usunięcie dyktatora, byłego prezydenta Wiktora Janukowicza i podpisanie umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską.
Jest bardzo smutno, tęsknię za rodzicami, za dziewczyną, w ogóle za swoim miastem. No jest ciężko, ale jeszcze miesiąc i będę w domu.
Ukraina wciąż wierzy, że sytuacja w końcu powróci do normy i walczy o to z całych sił.
A teraz zmieniamy temat. Język polski uznawany jest za jeden z najtrudniejszych na świecie. Niejeden cudzoziemiec połamał sobie język na naszych słynnych głoskach. Znaleźli się jednak obcokrajowcy, którzy postanowili podjąć to wyzwanie i w ubiegłą sobotę na naszym uniwersytecie przystąpili do egzaminu, aby uzyskać certyfikat znajomości języka polskiego.
Aby wziąć udział w egzaminie, należy wypełnić i wysłać formularz zgłoszeniowy. Opłata jest zależna od wybranego poziomu znajomości języka. Zaliczenie uzyskuje się wraz z pozytywnym zdaniem pięciu części pisemnych oraz ustnych.
Deklarując się swoją chęć przystąpienia do egzaminu, dobrze wiedzieć, na jakim poziomie chcemy ten egzamin zdawać. W tej chwili przeprowadzamy testy na poziomach od B1 do C2.
Udokumentowana znajomość danego języka obcego często otwiera wiele drzwi. Jakie są najczęstsze powody uczestnictwa w egzaminie?
Przeważnie przystępują do tego egzaminu osoby, które albo starają się o obywatelstwo polskie, bo wtedy potrzebny jest egzamin na poziomie B1, albo zamierzają studiować w Polsce, wtedy na poziomie co najmniej B2 taki egzamin jest wymagany.
Wielu pracodawców też życzy sobie poświadczenia znajomości języka polskiego w momencie, w którym przyjmuje do pracy.
Jak się okazuje, język polski jest popularny wśród obcokrajowców, zwłaszcza u tych do 30 roku życia. Statystyki z ostatnich lat pokazują, że w czołówce najchętniej zdających egzamin plasują się Ukraińcy, Amerykanie, Niemcy oraz Rosjanie.
Kolejną imprezę charytatywną organizują aktywni działacze Fundacji Muzyczna Paka dla Dzieciaka. Tym razem zbierają datki na rzecz dziewczynki chorej na mukowiscydozę. Zachęcają studentów do wzięcia udziału w imprezie, licząc na wsparcie i zaangażowanie.
Chciałbym wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na imprezę charytatywną Disco Szóstka, która odbędzie się 3 grudnia w klubie Drake. Tam będzie można wygrać bardzo ciekawe nagrody na samym wejściu, a najważniejszy jest cel, czyli zbieramy pieniądze dla 9-letniej Oli z Opola, która jest chora na mukowiscydozę, a także na cele statutowe naszej fundacji. Bawimy się, tańczymy, zbieramy pieniądze dla potrzebujących, także do zobaczenia.
Pewnie wielu z Was zastanawiało się, co to za grupa rowerzystów, która regularnie przyjeżdża przez nasze miasto. Otóż za spotkania te odpowiada Stowarzyszenie Rowerowe Piasta Opole, które działa na rzecz poprawy infrastruktury rowerowej. Promuje rowery jako ekologiczny i alternatywny środek transportu. Organizuje również masę krytyczną, czyli nieformalny ruch społeczny polegający na spotkaniu grupy rowerzystów i ich wspólnym przejeździe przez Opole.
Stowarzyszenie Piasta Opole tworzone jest m.in. przez absolwentów naszej uczelni. Organizatorzy zachęcają studentów do uczestnictwa w masie krytycznej, która tym razem odbędzie się pod hasłem Świeć przykładem.
Temat oświetlenia rowerów jest bardzo ważny z punktu widzenia bezpieczeństwa i chcieliśmy zwrócić uwagę na to, żeby rowerzyści dbali o to, żeby byli widoczni na drodze i nie stwarzali zagrożenia innym oraz sobie przez to, że są niewidoczni.
W najbliższy piątek, 28 listopada o godzinie 18 odbędzie się spotkanie zainteresowanych na Placu Wolności w Opolu. W ramach kampanii Świeć Przykładem zostanie zorganizowany konkurs na najbardziej oświetlonego rowerzystę i jego pojazd.
No i chcemy pokazać, że można w sposób zabawny i wesoły przedstawić zarówno rowerzystę, jak i swój rower. Zachęcamy do udziału w naszym konkursie. Zaplanowane mamy sympatyczne nagrody zrobione przez uczestników warsztatów, które niedawno się skończyły. No i myślimy, że tutaj kreatywność i fantazja osób, które przyjadą na masie, będzie nieskończona i będziemy się świetnie bawić.
Masa krytyczna ma za zadanie uświadomić rowerzystom, że oświetlenie w rowerze ze względu na tę porę roku jest najważniejsze.
Choć na zewnątrz coraz chłodniej, to myśl o wakacjach w Stanach Zjednoczonych może nieco rozgrzać miłośników podróży. Jeżeli chcesz przeżyć niesamowitą przygodę, a dodatkowo zarobić nieco pieniędzy, to jest to opcja idealna właśnie dla Ciebie. Skorzystać z niej można, zapisując się do programu Summer Work and Travel.
Aby wylecieć do Ameryki, jedyne co studenci muszą zrobić, to pokryć cenę biletu i wizy. Resztą papierkowej roboty zajmie się firma CCUSA.
Camp Counselors USA działa od 1985 roku, także prawie 30 lat i w ciągu tych lat wysłała ponad 260 tysięcy studentów. Tak jak program się nazywa Work and Travel, najpierw pracujemy, później podróżujemy, pracujemy legalnie, wyjeżdżamy na wizę studencką J1.
Język angielski na poziomie komunikatywnym wystarcza w zupełności na podjęcie pracy. Ponadto po pobycie w Stanach jego znajomość znacznie się polepszy ze względu na obcowanie z amerykańską kulturą.
Są to prace w parkach rozrywki, w parkach narodowych, w restauracjach, hotelach i tak dalej. Także kładzie się nacisk na kontakt z Amerykanami w sytuacjach codziennych. Jeżeli studenci wyjeżdżają na ten program, to zagwarantowane jest to, że jest im płacona taka sama stawka, jaką Amerykanie miałby na adekwatnej pozycji pracy.
Organizatorzy przedstawiają bogatą ofertę pracy. Dorobić można sobie m.in. przy obozach letnich czy restauracjach, a porozmawiać z pracodawcą można na kilka sposobów. Możemy się z nim spotkać w Warszawie, napisać maila bądź przeprowadzić rozmowę na Skype'ie.
Myślę, że jest to świetna opcja dla nas, dla studentów, ponieważ możemy poćwiczyć język, możemy zdobyć doświadczenie w pracy, co jest też fajnym punktem w naszym CV. Możemy poznać ludzi z całego świata. Myślę, że jest to ciekawy program i warto naprawdę wyjechać.
Wiesz, co jest dobre w byciu normalnym? Że dla każdego to co innego oznacza. To jedno z wielu haseł, które można znaleźć na wystawie Czego nie widać. Jej organizatorami są Galeria Sztuki Współczesnej oraz Klub Krytyki Politycznej w Opolu. Wystawę do 6 grudnia można oglądać w Studenckim Centrum Kultury.
Czego nie widać jest interesującą wystawą sztuki, która stara się pokazać problemy społeczne w sposób prosty, a jednocześnie kontrowersyjny. Często bowiem są one spychane i marginalizowane przez media.
Chcieliśmy zaznaczyć, że taka sztuka istnieje, że to jest jak najbardziej sztuka aktualna, która interesuje wielu artystów w naszym kraju. I chyba to jest ten dobry moment, żeby właśnie ten nurt sztuki zaprezentować w Opolu.
Odważny charakter prac jeszcze bardziej skłania ku refleksji nad kondycją polskiego społeczeństwa. Niestety, obecnie wielu twórców nie jest do końca rozumianych i docenianych.
Często artysta jest postrzegany w społeczeństwie w ten sposób, że jest trochę oderwany od rzeczywistości, że jest skupiony bardzo na swojej twórczości, na jakimś takim narcystycznym zachwycie, jak wspaniale tworzy, jakie powstają arcydzieła, dzieła sztuki i tak dalej. Często artysta jest postrzegany jako taka osoba, która nie żyje problemami społecznymi, tylko problemami oderwanymi od rzeczywistości, czyli tylko sprawami sztuki, prawda? A tutaj przedstawiamy takich artystów, którzy w jakiś sposób twórczością wskazują na problemy społeczne.
Artyści chcą przy pomocy obrazów dotrzeć do szerokiego grona odbiorców, a także zachęcić ludzi do myślenia z nieco innej perspektywy. Wystawa ta ma być do tego przyczynkiem.
Wiele artystów jest mocno zaangażowanych w sprawy społeczne i też czyni dzięki temu dużo dobrego, prawda? Wskazując na problematykę, którą czasami się pomija w takim mainstreamowym obiegu. Bardzo rozpięta jest ta tematyka i myślę, że każdy Zwyczajny obywatel, powiedzmy, odnajdzie na tej wystawie coś takiego, co dotyczy właśnie jego życia bezpośrednio.
Pozostajemy w tematyce politycznej. Druga tura wyborów na prezydenta Opola już w najbliższą niedzielę. Dlatego chcielibyśmy zachęcić wszystkich tych, którzy nie będą mogli jutro przybyć na organizowaną w Studenckim Centrum Kultury debatę, do oglądania transmisji na żywo na kanale YouTube naszej telewizji. A na dziś to już wszystko. Zapraszam na serwis sportowy i pogodę z Gradem. Do zobaczenia.
Marek Świerczyński, witam w serwisie sportowym. Siatkarze AZS naszego uniwersytetu wygrali kolejne spotkanie, tym razem w Głubczycach pokonali tamtejszy Miraż 3-0. W sobotę kolejne spotkanie. AZS podejmować będzie Piasta Gorzów Śląski. Odra Opole przegrała w swoim ostatnim meczu w tym roku 1-2 z Ruchem Zdzieszowice. Mimo porażki Opolanie utrzymali pozycję lidera, jednak mają tylko 2 punkty przewagi nad drugą Polonią Bytom. Orlik Opole odniósł drugie zwycięstwo z rzędu, pokonując najsłabszą drużynę ligi GKS Katowice 5-1. Teraz przed Opolanami dwa wyjazdy na Śląsk, do Tychów na mecz z GKS-em oraz do Bytomia na mecz z Polonią. Gwardia Opole pokonała w prestiżowym spotkaniu derbowym Olimp Grodków 29-24. Było to 10. zwycięstwo gwardzistów w 10. meczu ligowym i są oni na najlepszej drodze, by w przyszłym sezonie powrócić na parkiety Superligi. Serię zwycięstw kontynuują także siatkarki SMS-u. Dzięki wygranej z Zorzą Wodzisław Śląski 3-0 seria ta została przedłużona do 5, a Opolanki umocniły się na drugiej pozycji w tabeli. Na zakończenie pierwszej rundy fazy zasadniczej SMS rozegra spotkanie w Pszczynie z Dębowianką Dębowiec. To już wszystko w dzisiejszym serwisie. Zapraszam jutro na sportowy kalejdoskop. Do zobaczenia.
Bonjour, good morning, s'il vous plaît. Sam nie mam pojęcia, co powiedziałem, ale nie martwcie się, nie będę jedyny w tej pogodzie.
Wir beginnen mit dem schönsten Tag der Woche. Am Donnerstag werden wir nur 4 Grad haben, aber da kommt auch noch viel Sonne.
Oh là là! Vendredi à Opole il fera beau, ensoleillé malgré quelques passages nuageux sans conséquences, vent faible.
En sábado 0 grados y nieve ocasionales.
Ej, dziołcha, słyszałaś, że w niedziela klara nie ma świecić? Mo suć śniegiem i loć deszczem na zmiana.
Ale kaj tam, co to godosz? Dyć nie mam ani mycki, ani paryzola, ani guminioków.
Dziołcha, nie wydziwiej, obleczesz se kapuca, ręce dosz do kapsów i ci zima już nie będzie, mom recht?
Ja, mosz recht.
Понеділок 0 градусів та багато снігу. У вівторок буде від 2 градусів і буде сонейка.
Будет солнечно, плюс 2 градуса, теплая погода, как для этой недели.
Cokolwiek zrozumieliście? Bo ja tylko odrobinę. W przyszłym tygodniu już normalnie po polsku.